Witam Państwa. Reprezentuję firmę lid-ren, firma, która od prawie dwudziestu lat jest w branży pustaki szklane i mogę powiedzieć, że od tamtej pory bardzo dużo się zmieniło, jak również w samej produkcji światowej, jak i, i potrzeb rynku. Także tu chciałbym Państwu troszeczkę powiedzieć o pustakach szklanych, troszkę przybliżyć. Dla niektórych jest to dawna popielniczka, nie, to już się zmieniło. W tej chwili jest naprawdę świat bardzo kolorowy, piękny, wzornictwo jest również przepiękne, także można z pustaków szklanych stworzyć naprawdę bardzo ciekawe rozwiązania, zwłaszcza wewnątrz budynku, piękne ściany działowe oddzielające sypialnię od pokoju, całe ściany do łazienek, kabiny prysznicowe, barki, lady, wyspy w kuchni pięknie. Przy odpowiednim podświetleniu naprawdę można uzyskać bardzo, bardzo ciekawe efekty. Dlatego tutaj jest duże pole do architektów, do popisu przez architektów wnętrz, którzy <clears throat> troszkę ubolewamy, że, że mało w swoich projektach umieszczają mało luksferów, gdzie szukając różnych inspiracji na różnych stronach internetowych z całego świata naprawdę no, jest czego pozazdrościć. Naprawdę można bardzo, bardzo piękne rozwiązania wkomponować w mieszkanie, a wiadomo, że luksfery dają poczucie przestrzeni, luzu, takiego błogiego spokoju też. Przy jeszcze odpowiedniej gamie kolorów to już w ogóle można <clears throat> fantastycznie mieszkanie urządzić. Ale to tak, tak na, na marginesie. Naszym głównym profilem działalności jest produkcja i montaż okien, w cudzysłowie, okien z pustaków szklanych. Polskie przepisy, zresztą i nie tylko polskie, bo to, to są przepisy, które obowiązują w całej Europie. Poza wschodem, tam Ukraina, Rosja, to tam te przepisy nie obowiązują. Ale tutaj w Europie Zachodniej i Centralnej to są przepisy przeciwpożarowe. Chodzi o co? Chodzi o to, że jeżeli budynki by stały za blisko siebie, jest wymóg czterech metrów w tej chwili, gdyby tam były okna, gdyby były otwarte, gdyby się zapaliło w pomieszczeniu, to te języki ognia przeszłyby z budynku na budynek i poszłaby cała ulica. Więc żeby tego uniknąć, wprowadzono te przepisy. Właśnie te cztery metry to jest taka bezpieczna granica, że te języki ognia nie przeniosą się na sąsiednią działkę. Więc to jest nasz taki główny profil produkcji. Oczywiście sprzedajemy pustaki i całe akcesoria do tego możemy z całego świata ściągnąć, z Hiszpanii, z Włoch, z Niemiec. Także nie ma problemu, jesteśmy w stanie zaspokoić oczekiwania każdego klienta. Kwestia tylko czasu i uzgodnienia, co on potrzebuje. Czasami też i doradztwo z naszej strony naprawdę bardzo, bardzo wiele wnosi. Ale tak szybciutko. To jest właśnie niewielka gama naszych <clears throat> produktów. Tu pokazaliśmy w skrócie różne kolory, różne wielkości tych pustaków. Także robimy od najmniejszych do największych, także tutaj i takie maleństwa, jak i również te duże okna, gdzie no to już jest kawał ściany z pustaków szklanych, więc mamy sprzęt, wiemy, jak to zrobić, także nie ma dla nas właściwie problemów z wykonaniem jakiejś takiej większej ściany. Robiliśmy już szkoły, szpitale, żłobki, hale sportowe, także nie ma, nie ma tutaj problemu. Także można sobie wybrać, zamówić dowolną wielkość, dowolny kolor, dowolną fugę, wzór. Wzornictwo jest naprawdę bardzo duże, zwłaszcza przy pustakach bezbarwnych, to tam jest naprawdę tak szeroka gama, że można bardzo ciekawe rozwiązania stworzyć. Tym bardziej, że te refleksy szkła, te słońce padające pod różnym kątem, czy światło, czy jakieś ledy i tak dalej, powodują, że ta ściana pięknie żyje, patrząc pod różnym kątem. <clears throat> Idźmy teraz dalej. Coś więcej na temat pustaków. Pustaki stosowane w oknach, same w sobie one są trochę zimne. One mają współczynnik trzy, gdzie współczesne okna muszą mieć od tego roku współczynnik zero przecinek dziewięć. Wszystkie przeszklenia stałe muszą mieć zero przecinek dziewięć, ale przy współczynniku trzy jest to słabo. Więc różnie kiedyś to kombinowano, bo do zeszłego roku było jeden jeden. Kombinowano podwójne ściany albo machano na to ręką gdzieś tam i, i przechodziło, ok, ale w tej chwili już przepisy są takie i coraz rygorystycznie przestrzegane, że y, zwłaszcza w obiektach publicznych, jeżeli nie ma zero przecinek dziewięć, nie przejdzie. Także trzeba coś z tym zrobić. Naszym rozwiązaniem od kilku lat, takim autorskim, jest nakładka termiczna. Jest to po prostu szyba podwójna zespolona, którą dostawiamy do ściany z pustaków szklanych. Wygląda to, jakby to były luksfery wstawione w tą ramę. Nie, to jest, to są dwa elementy. Ściana z pustaków szklanych i nakładka termiczna. Jest to po prostu, tak jak mówiłem, szyba w ramie. Tak to wygląda. <clears throat> Najpierw montujemy jedną rzecz, czyli tą ścianę z pustaków szklanych, kotwimy, piankujemy, obrabiamy. Jak już jest gotowe, dostawiamy drugi element i mamy ciepły, ciepłe przeszklenie. I wtedy mamy współczynnik zero przecinek osiem.
Wysłaliśmy takie na badania do laboratorium. Mamy na to świadectwo z badań. Jest to zero przecinek osiem. Uśrednione zero przecinek osiem, tam zero przecinek siedemdziesiąt siedem, zero przecinek osiemdziesiąt jeden, ale uśrednione jest to <clears throat> zero przecinek osiem. To już jest bardzo dobrze, czyli już poniżej nawet tego, co jest wymagane. Także jest to współczynnik bardzo dobry. Można byłoby go jeszcze obniżyć, stosując tutaj potrójną szybę, ale naprawdę zero przecinek osiem już to, już to w zupełności wystarcza. Więc ten zestaw w tej chwili no, cieszy się naprawdę dużą popularnością. Tam, gdzie jest garaż, jakiś warsztat, jakaś hala nieogrzewana, to tam ze względu na koszty wiele, wiele osób nie montuje tych nakładek. Ale generalnie tam, gdzie mieszkania, to nie radzę. My tutaj mamy wszystkie swoje okna zamontowane, wszystkie są z nakładką termiczną i naprawdę wierzcie mi, że pomieszczenie nie jest ogrzewane i zimą tutaj jest naprawdę stosunkowo ciepło. Tym bardziej, że posadzka też nie jest odizolowana styropianem i ciągle te osiem stopni nam tutaj grzeje od spodu, bo ziemia tyle ma cały czas. <clears throat> Idźmy dalej. Co jeszcze? To jest nakładka standardowa, czyli przy dużych oknach, większych powierzchniach jest ona wielkości takiej jak wielkość ściany z luksferów. Ale gdzie są mniejsze otwory, mniejsze okienka, dług, wysokie, długie, <clears throat> to wtedy ta rama przysłoni za, za dużo światła zabierze. Więc coś żeśmy wymyślili, wymyślili takie rozwiązanie, żeby ten otwór wymurować w, w ścianie dwustopniowy z tak zwanym węgarkiem. Dawno temu wszystkie się montowało z węgarkiem, bo murowało, żeby okna osadzić. I właśnie tu jest pokazane. Ta nakładka jest poszerzona o dziesięć centymetrów w każdą stronę, czyli po pięć na stronę, <clears throat> czyli ona dotyka tylko około półtorej centymetra po obwodzie, tam gdzie jest uszczelka, która dociska. I w tym momencie mamy praktycznie całą ścianę światła, która wpada nam do środka. Tam wpada nam mniej, tu wpada nam więcej. To jest bardzo fajnie wygląda właśnie przy ścianach małych, wąskich, tam gdzie procentowo zabiera to dużo światła. Także to, to jest nasze takie rozwiązanie i no, już w tej chwili, jeżeli ktoś się zdecyduje na nakładkę, no to bierze z węgarkiem. Ale też i przy dużych biorą z węgarkiem, chcą, żeby to ładnie wyglądało. Także <clears throat> to jest rzecz taka, taka, która jest w tej chwili no, dla wielu, wielu klientów bardzo, bardzo ważna. Co jeszcze? Są ściany, gdzie się montuje, ludzie chcą mieć wentylację, więc szukają czegoś, więc są okienka wentylacyjne, można zamontować okienko wentylacyjne, ale, ale co się dzieje? One właśnie nie mogą być stosowane przy ścianach oddzielenia pożarowego w granicy. Nie może być nic otwieralnego. Owszem, montują.
Przechodzi, nie ma problemu czasami, ale <clears throat> przychodzi odbiór, zdjęcie robią. Niestety proszę zdemontować, nie może nic być, albo strażak się nie zgodzi, albo, albo nasz kochany sąsiad weźmie telefon, zadzwoni, uprzejmie donoszę, bo sąsiad ma tutaj okienko, a nie powinien mieć. Tych telefonów, uwierzcie mi, jest bardzo dużo. Ludzie płaczą do słuchawki po czterdziestu latach, trzydziestu mieszkania razem, nagle sąsiad dzwoni, że sąsiadka ma okno. Zmierzył do granicy trzy sześćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt. Przerażające. No, także <clears throat> pokrótce. W związku z tym yy, mamy nasze rozwiązanie również autorskie. Jest to kanały wentylacyjne, nawietrzniki. Jest to taki zestaw. Tu są otwory, tędy przechodzi powietrze i wychodzi i wpada nam do środka. U samej góry, między nadprożem a luksferami montujemy to, piankujemy, możemy otworzyć, zamknąć. Siateczka przeciw komarom, żadne owady tutaj się do środka nie dostaną. To jest nakład, yy, poszerzony do zna-, z nakładką, a ten jest klasyczny do samej ściany z luksferów. Tu jest folia zabezpieczająca, po otynkowaniu ją się zdejmuje i otwory mamy już na wierzchu. Co jeszcze? Niezbędna biała pianka montażowa. Niezbędna. Ona jest, luksfery są pomalowane na biało i jeżeli damy inną piankę, której najczęściej brązowieją, przeżera to i od tej strony, od zewnątrz widać ten brąz. Brzydko to wygląda. Cena pianek jest rynkowa, ale mówię, mamy to przetestowane, bo mieliśmy swoje wpadki, więc przez te lata żeśmy się też już nauczyli. Możemy wykonać ściany schodkowe, no dowolne. Wymiarów jest, wymiar dla nas nie jest ograniczeniem. Jeżeli komuś wysyłamy, to jeżeli to jest duże, wysyłamy w dwóch elementach, w trzech, także klient może sobie spokojnie to zrobić, niezależnie czy to jest zima, nie zima. On już nie musi szukać jakiegoś fachowca, który mu to przyjdzie, zrobi, nie zrobi, nie wiadomo, a najczęściej nie chcą, bo, bo to jest, często jest to mała robota, po drugie boją się luksferów, bo tu się tynkiem nie wyrówna. Wiemy, jak to wygląda. Więc to rozwiązanie gotowych okien jest naprawdę bardzo dobre, bardzo praktyczne i dla wielu osób jest to fantastyczne rozwiązanie. Także w-, przez te lata dopracowaliśmy tą technologię, wiemy co i jak. Jest to dobrze zazbrojone, mocne, silne. Jest to specjalnie utwardzane w komorze specjalnej, żeby to było utwardzone i stosunkowo szybko mogło do klienta dotrzeć w sposób bezpieczny, że się nie połamie. Także tutaj kwestia już później doboru kolorystyki fugi, czy to będzie brązowa, czarna, grafitowa, zielona. Zrobimy każdą pod zamówienie. Także tutaj z naszej strony możecie Państwo oczekiwać no, takiego rzeczowego, konkretnego doradztwa. Można zadzwonić, doradzimy, podpowiemy, gdzieś tam skierujemy, żeby coś popatrzeć, podglądnąć. Także jeżeli chodzi o przepisy prawne, to naprawdę mm, mamy to też już dobrze opanowane. Pustaki mamy o godzinnej odporności E sześćdziesiąt, tak jak mówiłem.
I takie są wymagane w ścianach oddzielenia pożarowego. Macie często napisane E I trzydzieści, E I sześćdziesiąt, E I sześćdziesiąt i dzwonicie i tak dalej, bo macie problem, bo to projektant wpisał, strażak wpisał. Nie. Pustaki E I są stosowane tylko w odpowiednich miejscach w budownictwie i to jest wyraźnie napisane, wiemy gdzie, co i jak. Jeżeli będziecie mieć jakieś wątpliwości, to my Wam powiemy, jaki dokument mówi o tym, że jest tak, a nie inaczej. Interpretacja bywa tak różna, zresztą wiecie sami. Całość montażu, osadzenia w otworze okiennym pokażemy w następnym filmiku i to będzie już bardzo szczegółowo, bardzo precyzyjnie pokazane, jak się montuje, jak się kotwi, jak się piankuje w wersji klasycznej samej ściany, ściany z węgarki, klasycznej z, z nakładką, ściany z węgarkiem, również z nakładką. Także będziecie mieć pełną wiedzę, co i jak. Uwierzcie mi, jest to bardzo proste, bardzo szybkie i nikt nie powinien mieć z tym najmniejszych problemów. Także nie bójcie się. Po tym filmiku, który będzie trwał gdzieś tam, nie wiem, dziewięć minut, dziesięć, kolejne podobne może będzie sam instruktaż montażowy, który jest naprawdę bardzo ważny, zwłaszcza dla montażystów. Ktoś to będzie montował albo wy sami. Więc mówię, nie, poświęćcie trochę tego czasu na to, żeby się tego wszystkiego dowiedzieć i, i nie taki diabeł straszny, jak go malują. Także dziękuję za uwagę i gdybyście Państwo mieli jakiekolwiek pytania, to dzwońcie do nas, wysyłajcie maile, odpowiemy, a najlepiej zawsze jest zadzwonić, bo co porozmawiane, to porozmawiane, bo czasami na maile odpowiadamy po dziesięć razy i tak z tego nic nie wynika, w końcu trzeba zadzwonić, a klient dopiero wtedy się przekonuje, że mógł to zrobić od razu. Dziękuję. Koniec, panie Piwko.